Hej, ode wsi do miasta, hej, gościniec prowadzi. Witajcie kochani, witajcie kochani i bądźcie nam tu radzi. Witajcie kochani, witajcie kochani i bądźcie nam tu radzi.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie.
Serdecznie witamy wszystkich Państwa w Smardzewicach nad Pilicą na corocznym już święcie Sobótki w gminie Tomaszów Mazowiecki.
Idziemy do was sercem, co nigdy nie zawodzi. Bo chłopska rzetelność, bo chłopska rzetelność w wspólnocie serc się rodzi. Bo chłopska rzetelność, bo chłopska rzetelność w wspólnocie serc się rodzi.
Dzisiaj, dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwunastego roku, już po raz dziewiąty spotykamy się w Smardzewicach na tradycyjnych sobótkach. Organizatorami tych sobótek jest Wydziały Promocji zarówno ze Starostwa Powiatowego w Tomaszowie Mazowieckim, jak i gminy Tomaszów Mazowiecki oraz nigdy nie zawodzące nas Koła Gospodyń Wiejskich z terenu gminy Tomaszów Mazowiecki. W programie oczywiście chcemy zaprezentować nasz dorobek w kultywowaniu tradycji ludowych, młodzieżowe zespoły, Sami Swoi czy Mali Smardzewianie, również zespoły dorosłe. Będą również występy artystów tutaj z naszej ziemi, to znaczy ze Smardzewic i z Łaziska, dziewczyny i zespoły. Także myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie w każdym wieku, znajdzie jakieś dla siebie utwory muzyczne, przy których będzie mógł podrygiwać, podskakiwać, tańczyć, bawić się, bo po to to organizujemy.
Szanowni Państwo, organizatorami Powiatowego Święta Sobótki są wójt gminy Tomaszów Mazowiecki, pan Franciszek Szmigiel, Starosta Powiatu Tomaszowskiego, pan Piotr Kagankiewicz. Gminna Rada Kół Gospodyń Wiejskich pod przewodnictwem pani Danuty Pełki.
Życzymy miłej i przyjemnej zabawy. Pogoda jest zamówiona, proszę się nie obawiać. Także do godzin późnych nocnych możemy się bawić.
Uroczystość ta powstała dzięki pracy wielu ludzi. Delegacje gmin powiatu tomaszowskiego przywiozły do nas wianki, które zostaną ocenione. Komisja konkursowa w tej chwili pracuje. Mam nadzieję, że zostanie wybrany najładniejszy wianek. Poza tym tutaj, jak widzimy, mamy dużo zespołów ludowych, jest pięknie, barwnie, kolorowo. Tradycja ta, Noc Sobótki, jest tradycją, no, która w naszym regionie jest od dawna kontynuowana. Puszczanie wianków na wodę. Wszyscy wierzą, że w tę jedyną w nocy, noc w roku, najkrótszą, można się zakochać. <laughs> Cudowną moc zdobywają zioła. Panny puszczają wianki, czekają, aż jakiś piękny chłopiec złapie taki wianek i zostanie, <laughs> i zostanie żoną, żoną dziewczyna. Te młode dziewczyny jeszcze muszą troszkę poczekać, ale wianuszki też mają przygotowane. Także pójdą z nami w korowodzie po obrzędzie sobótkowym i puścimy wianki, które popłyną wodami Pilicy.
Wyróżnienia na najładniejszy wianek otrzymuje Koło Gospodyń Wiejskich z Naropnej, gmina Żelechlinek. Wyróżnienie dla Koła Gospodyń Wiejskich z Ciosen, gmina Ujazd, za udział w konkursie na najładniejszy wianek sobótkowy.
Znajdujemy się w Smardzewicach, w gminie Tomaszów, na święcie powiatowym Sobótki.
Mieliśmy możliwość wystąpić razem z zespołem Elita i pokazać ten program, który przygotowaliśmy na Serce na dłoni. Widziałem, wianki są bardzo ładne. Mam już nawet swojego faworyta, na którego bym głosował. No ale ponoć została mi rola wręczenia nagród za najpiękniejszy wianek, więc czekam na wyniki komisji. Byłem kiedyś wianki, ale to było tak dawno, że już nie pamiętam. Jak dwadzieścia pięć lat temu złapałem ten jedyny, tak mam go do dzisiaj i więcej wianków nie wiłem od tego czasu.
Kolejne wyróżnienie dla Koła Gospodyń Wiejskich z Wąwału, gmina Tomaszów Mazowiecki, za udział w konkursie na najładniejszy wianek sobótkowy. Szanowni Państwo, kolejne wyróżnienie to Koło Gospodyń Wiejskich z Brenicy, gmina Lubochnia. Gorące brawa. Teraz na scenę zapraszam Koło Gospodyń Wiejskich, gmina Inowłódz. Kolejne wyróżnienie na najładniejszy wianek sobótkowy dwa tysiące dwanaście otrzymują panie z Koła Gospodyń Wiejskich z Mierzna, gmina Budziszewice. Zapraszam na scenę po odbiór nagrody Koło Gospodyń Wiejskich z Chociwia, gmina Czerniewice. Wyróżnienie dla Koła Gospodyń Wiejskich w Sługocicach, gmina Będków. Zapraszam panie. Szanowni Państwo, Sobótek jest Koło Gospodyń Wiejskich z Michałowa, gmina Rokiciny. Gratulujemy serdecznie i zapraszamy wygranych. Szanowni Państwo, dziś już po raz dziewiąty spotykamy się na Sobótkach w gminie Tomaszów Mazowiecki w miejscowości Smardzewice. Do konkursu przystąpiło dziesięć gmin. Wianki wszystkie były przepiękne, zresztą Państwo zobaczycie. Główną nagrodę wygrało Koło Gospodyń Wiejskich z Michałowa z gminy Rokiciny. Komisja miała tutaj trudny wybór, co prawda dwa wianki były faworytami, jednakże w głosowaniu wygrał Michałów. Komisja konkursowa w ocenie wianków brała pod uwagę przede wszystkim wianek tradycyjny, to znaczy wykonany z siedmiu ziół, które taki wianek stanowią. Stabilność, czy ten wianek popłynie, bo za chwileczkę będzie puszczany na rzece Pilicy. No i oczywiście wygląd i estetykę.
Napracowałyśmy się bardzo. Samo zbieranie tych ziół no, zajęło nam czasu. Muszą być świeże i muszą być różnorodne, bo wiadomo, że w wianku czym więcej ziół, tym jest bogatszy. I tym kiedyś tak się mówiło w tradycji, że czy panienka, która więcej tych ziół nazbierała, więcej miała, to najbardziej na bogatego <laughs> natrafić mogła. No w naszym wianku jest rzeczywiście dużo tych ziół. Zacznijmy tu od dziurawca, od rumianka, modrak, mięty trzy rodzaje, krwawnik, bylica, macierzanka, majeranek.
Macierzanka, dziewanna, rozchodnik, rozchodnik.
No, no,
Rozchodnik.
tak, tak, rozchodnik. Tu są przeważają, no jedynie różyczki troszkę to ten, Do dekoracji.
To do dekoracji.
Także skupiłyśmy się jedynie na tych ziołach, no i czuć go nawet. <laughs> To znaczy pomysł już mamy od kilku lat, taki sam, bo my już robiłyśmy. Tak nam się wydawało, że babcie kiedyś robiły może mniejsze, skromniejsze, a my troszeczkę tej pracy więcej przykładamy, bo wiadomo, impreza powiatowa to musi być większy.
A dodatkowym motywem jest właśnie ta, ten kwiat paproci, taki mityczny, bo nikt nie znalazł i po prostu żeśmy tak wyobrażaliśmy sobie tak.
Ukryty kwiat. Ukryty. Wyobrażamy sobie go tak. W noc świętojańską, jak właśnie mówiłam, panienki zbierały zioła i wiły te wianuszki i puszczały na wodę, który najbardziej, yy, najszybciej był złowiony, to wtedy było, yy, wróżyło, że pierwsza wyjdzie za mąż. No i jak mówiłam, który miał najwięcej tych ziół, to, to najbogatszego będzie miała tego wybranka. I wianki też wrzucano w ognisko i tańczono wokół ogniska, także te tradycje, ale chyba najbardziej jest puszczanie na wodę. Tym bardziej, że tu nad Pilicą już taki urok jest tych wianków, że tak z chęcią przyjeżdżamy co roku.
Powinniśmy w takich imprezach szczególnie brać udział, ponieważ jest to miejsce integracji, spotkania, no i jednocześnie podtrzymania tej tradycji, chociaż części z tej tradycji, bo tak łatwo jest zachwycić się tym, co jest obecnie, a przecież zawsze powinniśmy czerpać z naszych korzeni, a to są nasze korzenie. Ja bardzo dziękuję paniom, że tutaj aktywnie we wszystkich właściwie przedsięwzięciach, które organizowane są na szczeblu powiatowym i wojewódzkim, występują. Panie działają w ramach Koła Gospodyń Wiejskich w Michałowie, promują przez to gminę, no i oczywiście wspomagają nas i to jest bardzo cenne. Ja za to bardzo im serdecznie dziękuję.
Bliżej.
A Wigilią świętego Jana, a Wigilią świętego Jana, wiła wianeczki zaraz od rana, zaraz od rana. I najładniejsze kwiaty znosiła, i najładniejsze kwiaty znosiła, żebym se ładny wionek uwiła, wionek uwiła.
Reprezentujemy gminę Inowłódz. Wianek ja mam na, nazywam się Maria Maciejczyk, a wianek wiłam ze swoją mamą Jadwigą Śmigiel. I ona mi powiedziała, że najwięcej właśnie musi być rozchodnika i mięta, rumianek, takie rzeczy i dużo kwiatów, właśnie róży. Na koniec musi być świeczka, żeby później jak puścimy na wodę, żeby się ta świeczka paliła. Tak jak ja wiem od swojej mamy, to jak później puszczało się te wianki na wodę, to w którą stronę popłynął ten wianek, to z tamtej strony przyszedł narzeczony. Tak zawsze mama moja mi mówiła i może to i rzeczywiście jest prawda. Także dobrze, że istnieje taka tradycja w ogóle puszczania tych wianków i to nigdy w życiu nie powinno zaginąć. To cały czas powinno się utrzymywać. Jak ja puszczałam swój wianek, jak byłam jeszcze panienką, to rzeczywiście tutaj w Królową Wolę właśnie uderzył i miałam męża z Królowej Woli. Rzeczywiście to była prawda.
Uwijają wianeczki, puste po wodzie, hu, hu, puste po wodzie. I zobaczę, i zobaczę, kogo dostanę, bo tego, kogo dostanę. Który chłopak złapie wianek, wyciągnie z wody, hu, hu, wyciągnie z wody. To za miesiąc albo za dwa, już mój pan młody, bo tego już mój pan młody.
Konkurs, jak w każdej święcie takim gminnym na terenie powiatu, ma za zadanie wyłonienie najładniejszego wianka. Oczywiście on musi spełniać pewne warunki, nawiązanie do tradycji, przede wszystkim ekologiczny, żadnych materiałów sztucznych, nierozpuszczalnych, ponieważ one później w korowodzie z muzyką będą, przejdą nad e, rzekę Pilicę i tam panie z poszczególnych kół będą te wianki puszczać na Pilicę, popłyną z Pilicą. E, to jest cała ta taka tradycja. Organizujemy to troszeczkę w oddali od Pilicy ze względu na przestrzeń, na możliwości techniczne, bo jak widać jest bardzo dużo mieszkańców, zespołów.
Reprezentantów kół gospodyń wiejskich, więc chcielibyśmy, żeby się to odbywało w takich warunkach bezpiecznych dla wszystkich.
A reszta? Druga połowa?
A reszta, to co się kochało, to się do domu zabrało, a reszta co chamało, to niech ta by i na drodze zostało.
O, no ja bym to samo zrobił.
To jest.
Pa.
Chodź ta chłopy, trza się trochę ogarnąć i sykować na Sobótki, nad Pilicę.
No chodź już, włazimy, trochę się ogolnimy, ogolimy.
Kiedyś ze swojej młodości pamiętam, że dziewczyny puszczały wianki na wodę, natomiast chłopaki yy, wskakiwali do wody i wyłapywali te wianki tych dziewczyn, które im się najbardziej podobały. To była taka tradycja w mojej młodości, ale to była rzeka nieduża, nie, nie głęboka, więc bezpiecznie się to wszystko odbywało. Dzisiaj, dzisiaj to zanika, ale myślę, że to ze względu na bezpieczeństwo uczestników.
Przyszło południe, jak się stroiła. Przyszło południe, jak się Srebrna pierwsza wianeczkiem, wianeczkiem była. Gdzie mój? Gdzie mój? Płyna! Widzę go płynie! Gdzie? O, płynie! Widzisz, mówiłam, że nie utonie, mówiłam, że nie utonie, że popłynie. No, widzę.